Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym studiu Bezpartyjnych. Dzisiaj jest z nami pan Marek, z którym porozmawiamy o takim dosyć ciekawym temacie w zasadzie, wydaje mi się, czyli jakby roli takich instytucji aparatu, no nazwijmy go jednocześnie ścigania, ale też pilnowania porządku, czyli policji i sądownictwa w wymiarze lokalnych samorządów. Bo pan tutaj ma ciekawy pomysł. Jakby pan, panie Marku, właśnie powiedział, jakby to miało wyglądać, jak to wygląda dzisiaj i jak według pana powinien ten system wyglądać dalej?
Znaczy po strajkach kobiet, po tym jak się zachowywała policja wtedy, przyszedł mi taki pomysł do głowy, że tak jak szkoły są podporządkowane gminom, a licea powiatom, tak jak szpitale powiatowe są podporządkowane powiatom, prawda? Nad nimi oczywiście są ministerstwa też właściwe, że podobną rzecz można by było spróbować zrobić z policją. Ja wiem, że to jest troszkę taki pomysł, który jeszcze nie funkcjonował u nas w kraju, ale bo
Ale wpisuje się w ogólny trend decentralizacji, bo tu byśmy te kompetencje trochę niżej przenieśli.
dokładnie raz, że decentralizacja, dwa, podporządkowanie samorządom. Jak to widzę? Otóż wyobrażam sobie, że popatrzmy na to przez pryzmat komisariatu gminnego, prawda?
Mhm.
Mamy komisariat gminny i tam ktoś zostaje komendantem. Dzisiaj to jest tak, że on zostaje narzucony z góry. Tak jak też komendanci wyżej, czyli powiatowi czy wojewódzcy. Ja sobie to wyobrażam tak, że można by zrobić konkurs na komendanta gminnego, prawda?
Mhm.
I co najmniej dwóch kandydatów musi wystartować i miejscowa społeczność wybiera sobie, że komendantem ma być przysłowiowy Kowalski albo
Czyli to trochę... Jasne, jasne. Wybiera. Czyli to byłaby taka też osoba zaufania publicznego lokalna. To trochę taki system mi się wydaje funkcjonuje w systemie anglosaskim, gdzie mamy tych szeryfów i oni z tego co wydaje mi się to są...
tak, albo tak, no można by było powiedzieć, że to tak troszkę przypominające amerykański, z tym, że ja idę dalej.
Mhm.
To znaczy, żeby zostać komendantem powiatowym, czyli tym wyższym, to może zostać tylko człowiek, który wcześniej został wybrany na komendanta gminnego.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli na przykład w powiecie legionowskim jest 5 gmin, prawda, to
I w każdej gminie jest w tej chwili komisariat?
chyba tak.
Mhm, mhm.
Pewny nie jestem, ale podejrzewam, że tak.
Ale to mogło być nawet tak, że jeżeli nie ma komisariatu, to jest tam jakiś, no nazwijmy go lokalny szeryf, czyli ktoś, kto pełni taką funkcję na poziomie gminy.
No tak, ale ja myślę, że są komisariaty gminne w każdej gminie, w każdym razie tych okołowarszawskich, prawda?
Mhm. Mhm.
I żeby zostać komendantem powiatowym, Mogą wystartować tylko ci, którzy byli już komendantami gminnymi.
Mhm.
I alternatywnie tak, jeśli chcesz być komendantem wojewódzkim, musisz wystartować do konkursu i wcześniej musiałeś być co najmniej komendantem powiatowym, a wybiera ich miejscowa społeczność.
I idziemy dalej w górę. Wojewódzki.
I taki komisariat jest podporządkowany gminie.
Mhm.
Prawda? Czyli nie ma takiej sytuacji, czy nie powinno być takiej sytuacji, że tak jak było to podczas strajku kobiet, że kobiety były rozwożone po komisariatach około warszawskich albo jeszcze dalej i miały rozkaz, że no macie ich przyjąć, a później tam po iluś godzinach wypuścić, prawda?
No tak działa, jak jest centralne sterowanie, tak jak dzisiaj, że w zasadzie minister przez komendanta głównego i to idzie po szczeblu niżej.
No tak, ale żeby zostać komendantem głównym, podobnie trzeba najpierw byłoby być komendantem wojewódzkim, wybranym przez miejscową społeczność, czyli w gminie przez mieszkańców gminy, w powiecie przez mieszkańców powiatu, a w województwie przez mieszkańców województwa.
Mhm. No to jest taki no właśnie wzorowany chyba na tym anglosaskim systemie, ale wydaje się, że to by bardzo osadziło te struktury policyjne w takim kontekście mieszkańców. To znaczy to nie byliby ludzie zupełnie nie wiadomo skąd, oderwani od lokalnej społeczności.
No a poza tym musieliby służyć społeczeństwu, a nie władzy. Znaczy tej władzy centralnej, prawda?
No zgadza się. Dokładnie, dokładnie.
I podobnie alternatywnie można by było, bo mówi się od lat, każdy chce zmieniać sądy, bo za wolno działają, prawda, prokuratura jest niedobra i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mogło być podobnie. Miejscowa społeczność, czyli w tym wypadku powiatowa, prawda, wybiera szefa prokuratury powiatowej. Oczywiście spośród prokuratorów, a nie ludzi z ulicy. Prawda? Są prokuratorzy w danej prokuraturze
No to nawet wystarczy naczelnika, nie? Czy kogoś takiego, kto jest szefem.
znaczy nie, no ja myślę, że powinno się wybierać szefa całej prokuratury, prawda? Tam już naczelników to już nie, ale szefa prokuratury proszę bardzo.
No właśnie. Mhm.
I automatycznie, tak jak podałem ten przykład z policją, tak samo byłoby w prokuraturze, że żeby zostać prokuratorem wyższej instancji, trzeba by było najpierw być szefem tej prokuratury rejonowej.
Mhm. Ale wydaje mi się, że podobny, jeśli chodzi o sądy akurat, pomysł już był kiedyś forsowany, żeby na poziomie tych sądów grodzkich, to właśnie chyba zdaje się tych sędziów. Ktoś mówił o tych tak zwanych sędziach pokoju i tak dalej, czyli osobach, które byłyby z wyboru. No to gdzieś tam się przewijało w kontekście pomysłów na reformę sądownictwa, chyba ten temat umarł w ogóle.
No, państwo tego chyba do końca z centralnego punktu widzenia nie lubi, no bo kompetencje uciekają, bo wtedy, no ja wiem, tutaj jakby ja nie mówię, że to złe.
No ale jeżeli my <laughs> jesteśmy bezpartyjni samorządowcy, to my nie możemy uciekać przed tym, żeby sprowadzać do samorządów jak najwięcej tych rzeczy, które służą miejscowej ludności.
Absolutnie tak. No to rzeczywiście jest pewnie dobrym pomysłem właśnie na to taką decentralizację i przekazanie tych kompetencji niżej, po to, żeby uniknąć tych patologii, które dzisiaj mamy do czynienia, że w zasadzie jeżeli jedna władza dzierży w ręku wszystkie instytucje takie właśnie nacisku społecznego, czyli ma w sobie i policję, i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, armię, sądownictwo, no to w zasadzie jest, tak jak można powiedzieć, bezkarna, no bo kontrolując w zasadzie wszystkie obszary, no tutaj trudno powiedzieć, że to się dzieje samoistnie i ktoś nad nimi może mieć kontrolę, to zaburza też cały ten trójpodział władzy, o którym się mówi.
No. No i policja się czuje bezkarna, bo oni mówią, my żeśmy dostali rozkaz z góry, prawda?
No tak, ma, oczywiście, ma parasol ochrony.
A tutaj nie, bo oni się rozliczają przed wójtem, burmistrzem, prezydentem miasta, prawda? On ich rozlicza.
No i też mieszkańcami, bo jeżeli oni rzeczywiście by byli z wyboru, no to można powiedzieć, że mają mandat społeczny, tak.
To po 4 latach, załóżmy, że to jest na 4 lata, po 4 latach mogą już nie zostać wybrani.
No bo może być tak, że to dobrze byłoby też, żeby te wybory pewnie też nie do końca się pokrywały z wyborami samorządowymi, żeby nie powstawały takie sytuacje, że to jakiś lokalny burmistrz ma jakiegoś swojego ulubionego kandydata, ale można te kadencje też określić jakoś czasowo, że tam, nie wiem, dwukrotna kadencja na przykład maksymalnie.
Nie, no to oczywiście, że to taniej by było, gdyby to było jednocześnie. No tak to sobie wyobrażam, bo myślę sobie, że w ten sposób też no ludzie, którzy byliby wybierali przez miejscową społeczność, no byliby na tyle dobrzy, że wtedy automatycznie szliby wyżej. No bo tak jak powiedziałem,
No, tylko że tam się coraz trudniej dostać, bo mamy piramidę, nie? Więc wiadomo, że nie każdy by wszedł. To jest jasna sprawa.
no nie każdy by wszedł, ale wiadomo by było, że ten, który wszedł wcześniej, sprawdził się, prawda, ileś tam szczebli niżej, w zależności od tego, czy jest wybierany w powiecie, czy w województwie.
Miał kompetencje. No właśnie. Jasne, jasne. No na pewno by to, wydaje mi się, że znaczy to jakby kontekst tego, że społeczność lokalna wpływa na instytucje, które w zasadzie powinny jej służyć, bo tutaj mówimy też przy pozostałych służbach, mamy straż pożarną i tak dalej, więc ten system mógłby wszędzie działać, bo to też ja bym tego nie odrywał, że jeżeli mamy tutaj jakby policję w takim modelu, to też i straż pożarna to powinna działać w podobnym modelu.
No tak, ale straż pożarna ochotnicza działa w podobnym modelu, prawda?
Działa, tak, dokładnie. No właśnie. I dlatego tak może dobrze działa.
Bo to może <laughs> dlatego właśnie tak dobrze działa.
No właśnie.
Znaczy, odchodząc teraz od policji, ale trzymając się dalej struktur mundurowych, ponieważ ja działam również w takim okręgu okołowarszawskim ochrony przyrody i lasów.
Mhm.
Myślę sobie, że warto by było się też zastanowić nad tym, czy lasy państwowe dzisiaj, prawda, które są na terenie danej gminy, czy nie powinny też być w danej gminie, podporządkowane danej gminy.
To jest temat, powiem panu, szeroki, bo w ogóle tych zasobów przyrodniczych mamy więcej, bo mamy też jeszcze na przykład lasy, jak najbardziej. Jest jedno przedsiębiorstwo Lasy Państwowe, ale mamy też wody i mamy wody polskie. I tam jest podobna struktura, też są zasoby przyrodnicze i też to jest totalnie oderwane od lokalnych społeczności. Mamy też takie jeszcze dziwne twory jak Polski Związek Wędkarski, na przykład, który też jest, chociaż to jest stowarzyszenie, ale rangi centralnej, krajowej, które ma wielopiętrową strukturę, na końcu jest zarząd główny, który właściwie wszystkim steruje.
Kiedyś należałem.
No właśnie, ale to dlatego, bo to też jest mój trochę konik, akurat ten obszar. Absolutnie tu się zgadzam, cały jakby, to jest Polski Związek Łowiecki znowu, jeśli chodzi o myśliwych, takie anachronizmy, które zostały jeszcze sprzed 40 lat, z lat 80. i głębiej, które się świetnie dzisiaj odnalazły i doskonale się czują i które w zasadzie trzymają dużą część majątku państwowego pod własną jurysdykcją i one w ogóle są poza jakąkolwiek kontrolą, bo tam nawet do jednej, do drugiej, do trzeciej z tych organizacji minister nie zajrzy. Bo nie ma właściwie, to są formalnie stowarzyszenia, ale są tak zorganizowane, że one, ta ustawa w ogóle prawo o stowarzyszeniach de facto prawie ich nie dotyka. I to sobie żyje, poza jakby jakąkolwiek jurysdykcją. Są do tego właśnie lasy państwowe. Lasy państwowe mają własną strukturę mundurową, czyli Straż Leśną, która nie podlega żadnemu ministrowi, żadnemu samorządowi. To jest w zasadzie wielka agencja ochrony sterowana przez, no, można powiedzieć, biznesowe przedsiębiorstwo, bo lasy państwowe są de facto przedsiębiorstwem. No jest tutaj dużo rzeczy takich, które rzeczywiście można by było uporządkować, żeby no, samorząd rzeczywiście odpowiadał za terytorialny obszar, który jest mu przypisany, bo dzisiaj ma wybrane obszary, na przykład ma drogi, tak, ale już jeżeli tam płynie rzeka, czy jest jezioro, to nie, bo tym zarządzają Wody Polskie.
Tak,
Jeżeli jest las, to lasy państwowe, też niepodległe w ogóle samorządowi.
a jeżeli myśliwi z danego okręgu myśliwskiego sobie robią polowanie, to mieszkaniec z danej gminy, na której terenie jest las, nie mają prawa <laughs> wstępu do tego lasu. No.
Dokładnie, to samo jest z wodami. Wędkarze też, jest koło wędkarskie, ale oni podlegają pod okręg, który jest w ogóle gdzie indziej, okręg pod zarząd główny. I nawet struktura, tu powiem tak już wchodząc na obszar wędkarski, tego w jaki sposób zarybić i tak dalej, kompletnie nie zależy od tych ludzi lokalnie. Oni nie mają w ogóle żadnego wpływu na to, co się dzieje z tą wodą, bo to jest robione na podstawie umowy okręgu wędkarskiego, Polskiego Związku Wędkarskiego z wodami polskimi. W ogóle nad głowami tak naprawdę samorządu. A wszędzie na świecie jest tak, że to samorządy właściwie tym gospodarują. Oczywiście są instytucje państwowe, które też to koordynują, kontrolują i pilnują jakby tam, gdzie trzeba. Natomiast cały system jakby Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Skandynawia, wszędzie samorządy lokalnie administrują tymi wszystkimi obszarami.
No więc idźmy w tym kierunku, tak, jako samorządowcy, żeby...
Nie, no to wydaje się, że ta reforma gdzieś utknęła w pewnym miejscu, bo kiedyś przekazano część kompetencji samorządom, tak jak na przykład właśnie szkoły, jak później przekazano też infrastrukturę drogową.
I koniec. I nagle się okazuje właśnie, że mamy jakieś gminy, gdzie przepływa duża rzeka, tak jak w Warszawie Wisła, i urząd miasta cały, włącznie z prezydentem miasta Warszawa, nic nie może z tą rzeką zrobić, bo ta rzeka podlega spółce Wody Polskie, która jest państwowa de facto, a zarządza wodą w ogóle Związek Wędkarski, jak od strony jakby przyrodniczo-wędkarskiej, i miasto nie ma nic do tego właściwie, co się na tej wodzie dzieje, zupełnie. A jeszcze jest komisariat rzeczny, który podlega pod ministra spraw wewnętrznych, czyli to jest policja. I Straż Miejska, na przykład warszawska, w ogóle się nie zajmuje tym, co się dzieje nad Wisłą.
Znaczy ja myślę, że gdyby ten mój pomysł ktoś kiedyś wprowadził w życie dotyczący policji, bo od tego żeśmy zaczęli, to coś takiego jak Straż Miejska była już niepotrzebna.
No tak, kiedyś było takie w ogóle, pamiętam jeszcze w latach 90. na początku powstawały takie twory, które się nazywały policja municypalna, czyli taka jakby właśnie miejska policja. To się później częściowo przekształciło właśnie w straże miejskie, bo na początku te przepisy też do końca nie regulowały tych wszystkich kompetencji. No ale tak działa też system ten anglosaski, bo tam rzeczywiście są te policje lokalne, które są jakby tworem lokalnym, podległym lokalnym strukturom, a dopiero nad tym jest jakaś tak zwana w Stanach jest policja federalna. W Polsce pewnie też mogła być taka policja rządowa w ogóle, która jest na powierzchni całego kraju działa. Natomiast lokalnie do prostych spraw nie potrzeba jest wielopiętrowa struktura, bo tam może być właśnie też, żeby właśnie
I rozkazu z góry. Na ogół nie mającego nic wspólnego z tym, co się dzieje na danym terenie.
najczęściej jest wykorzystywany właściwie tylko głównie jako narzędzie polityczne do jakichś nacisków właśnie, jeżeli jest lokalny samorząd, który jest po linii, że tak powiem, z władzą krajową, no to jest super. Jak nie, to się zaczynają problemy. To chyba każdy samorządowiec doskonale zdaje sobie sprawę, jak to dzisiaj wygląda. No to wymagałoby pewnych zmian, ale absolutnie chyba kierunek jest dobry.
Znaczy, no to jest zmiana, znaczy jeśli chodzi o policję, to jest niewielka zmiana, jeżeli chodzi o ustawę o policji, myślę.
No jakby przypisanie kompetencji, tutaj kwestia wyboru tych komendantów.
Znaczy pieniędzy i znaczy kompetencji i pieniędzy.
Kompetencji pieniędzy.
Oczywiście, bo dobrze by było, znaczy
No ale istnieje instytucja zadań zleconych dla samorządu i tutaj można przekazywać te środki, tak jak się to dzieje w przypadku edukacji, czyli szkół, bo przecież to nie jest tak, że samorząd wszystko musi opłacić sam. Tylko on powinien też dostawać za tym jakieś środki z budżetu centralnego, skoro budżet centralny pobiera podatki. Chyba że zdecentralizujemy państwo całkiem, powiemy samorządom, pobierajcie podatki i tak dalej, tylko że ja nie wiem, czy jakby władza wtedy się nie zorientuje, ta centralna, że w zasadzie jej rola już się w ogóle prawie ograniczy tylko do armii, do spraw zagranicznych, do jakichś podstawowych takich funkcji.
i to byłby piękny kraj.
No myślę, że dużo tych przynajmniej wiceministrów było, których dzisiaj jest tam kilkudziesięciu albo nawet więcej, zdaje się. Fakt, to by się, oszczędności mogło być dużo. No cóż, no pomysł fajny, także rekomendujemy wszystkich. Tutaj z panem Markiem pewnie jeszcze o tym porozmawiamy, jak temat się będzie też krystalizował. I zapraszamy wszystkich do popierania naszych kandydatów na listach bezpartyjnych.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.